Dobra, jest shotgunik, jestem ready, żeby się nadupcać.
Widzicie, chuja zrobiliście.
Mam, mam już tego, mam już digielkę, Shiro. Będę ci mógł ratować następnym razem.
Ja sobie wziąłem łopatę.
E, H P, H P znalazłem. Gościu z H P tutaj jest na zewnątrz. Jaki twardy.
In my heart,
Znaczy, <laughs> that's what she said.
Hey, Hej, hej.
Eee. Ja się na razie bawię w ekipę sprzątającą.
O, pilsy.
Zaraz, zaraz gdzieś pójdziemy dalej.
Węgiel!
Uważaj. Tutaj jest tank tam, gdzie jest bilard, co nie? Najczęściej. Smoka. Hunta, hunta, hunta.
Kurwa, już chciałem go wywalić.
O, super.
To chyba mi kurwa strzela.
Ja się,
Ja.
Horda, chodźcie do środka, chodźcie do środka.
ja, ja mam odruch z eksperta, że boję się strzelać w sumie, kiedy wy jesteście obok.
Chodźcie do środka.
Horda.
Horda, horda, no.
Joki!
Ja bym się najchętniej schował gdzieś, jako że jest horda.
Joki! Halo, pomocy, dziękuję.
Nie wiem,
Ej, ludki, poczekajcie na mnie.
I czekam na ciebie, Furiat. Pilnuję ci drzwi.
Jaki węglarz to był?
Chodź, chodź, chodź.
Węgiel!
Go through these windows.
Suka, jest bóg.
I swear to God, you can't shoot worth shit.
Muszę sobie ustawić takie sensitivity jak w tym. Jest tu konsola? Nie powinna to być konsola, nie? Tak jak w C S-ie.
Jest, na tyldzie.
Ej, ćpanko, ćpanko.
Trzeba pewnie mieć włączone w opcjach, żeby działała, co nie? Klawiatura i mysz.
Ja sobie wezmę ćpanko.
Eee, kontroler to będzie, nie, włącz konsolę.
Pile.
Włączona.
Już tylko pile.
Killer.
Sensitivity dwa kropka chyba
Po
Po sobie tylko tyle.
pięć.
sobie tylko tyle.
dwa trzy, a chuj, zostawię dwa trzy.
Tang jest za chwilę.
Bo to też jest gra od tego, od Valve'a, więc wolałbym mieć ten, te same ustawienia co w C S-ie, żeby się nie przestrajać. Nie lubię copyrightów. Chodźcie. Ła. Charger!
O. Wiedziałam, że on tego nie ma achievementu.
Ja patrzę plecy.
No pewnie też nie mam, zgaduję.
To wyjdziesz, bo, nie, bo tam już nie wytrzyma.
Mówię, że cię trafiłem, a po co mi się wpierdalasz na celownik, Seven?
Nie wiem, lubię.
Ej, ta suka gdzieś płacze.
Jaki węglarz?
Normalnie, węgiel.
Ej, masz ust- Ptychu, masz ustawione, bo to chyba nie jest nawet domyślnie ustawione, masz ustawione kucanie w, tej, w tym?
Na kontrolu.
W lefcie? Masz normalnie.
No.
Oh shit, dead.
Bo to, bo to nie jest ustawione, wiesz, domyślnie. I polecam sobie wziąć digielka i nawet sobie kucnąć. Wiesz, że w stopę zabijasz gościa z digla zawsze? Z każdej odległości.
Deagle to jest instant kill na wszystkich zombie.
Latareczka.
Yy,
Man said there was nothing to worry
Jak gdzieś tu
gdzie ona jest?
about.
bum.
Well, bullshit.
Ja nie chcę być znowu tym, który ją aktywuje.
Dwa? Ona jest na schodach.
Gdzie?
Można zapieprzyć.
Ej, Charger jest na dole.
O, <laughs> popatrzyłem mi prosto w oczka, nie chcę.
Ten Charger biega, uwaga.
O chuj.
Shiro, czy my zrobiliśmy? Chodź,
I pewnie na górę trzeba.
Tu zrobiliśmy kółko.
chodź, chodź Ptychu, nie, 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 zrobiliśmy Ptychu kółka, chodź.
Na górę?
Ah, damn it now.
Chodź, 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 nie, tędy, tędy Ptychu, chodź.
Nie, przecież z tobą musiałem.
Chodź, chodź. Ty, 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 ty. Chodź, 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 tutaj, tędy. Tędy musisz iść, tędy, tędy.
U.
Tędy i tutaj, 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 przez te drzwi. Przez te drzwi, chodź.
Tutaj, nie? I znowu tutaj.
<laughs> Downy.
<laughs> Nie no, musimy iść tam do góry po tych schodach, wiecie o tym.
Czyli na górę.
Serio?
No.
Ja jestem dobry w uciekaniu.
This is some outrageous shit.
Pomożecie mi?
Powiedzmy.
Czekaj.
Ja, ja trochę się cykam.
Ja
Nie, dobra, czekaj.
Shiro, Shiro.
pierwsza.
Damy radę.
Ja?
Horda.
Seven.
Ale ja do niej nie strzeliłem!
Fuck.
Get your ass!
Hände hoch!
Na, na pizdę!
We're a team!
Fuck.
Trzeci bro.
Come on, nie strzeliłem do niej, po prostu patrzyłem się prosto w oczy.
Oh shit.
Oh, you want Ellis?
Patrzyłem się prosto w oczy, kiedy Shiro...
Bo to zła kobieta była.
Już, o kurwa, halo. Czemu ty tam żeś poleciał?
Kurwa.
Crazy sons of bitches.
O, Rochelle się podoba.
O chuj.
Charger!
Ja sprawdzę. Dobra, szybko, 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 bo nie mam.
Help.
Jezus. Nie, proszę! Mam.
What we got here?
Come on.
Mam, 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 mam.
Ain't nothing. You good?
Speedrun.
Jak możesz tak bardzo spierdolić, Seven?
Ej.
Ain't nothing.
Hej!
Czemu ty żeś poleciał?
Kurde! No osłaniam jak się leczę.
Reloading!
O.
Panko.
Widzisz, ile mam H P.
This is some outrageous shit.
Wystarczająco. Ptychu, masz tam ten, yy, masz tam prochy w jednym pokoju.
Gdzie, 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 gdzie?
Tu, tu,
Prochy, prochy?
Gdzie jest?
tu, z prawej strony.
A to no, o, heroinkę dziękuję.
Dobra, a my tu nie powinniśmy tutaj być chyba, co nie? Tylko tutaj, tutaj po tej kładce trzeba
Ja nie wiem.
Karabin jak ktoś chce.
przejść. Tu, tu zawsze były huntery, jak grałem.
Znowu?
Search the lockers.
Jak grałem na ekspercie, to zawsze byli hunterzy.
Into the jazz club.
O!
Wykładam normalnie.
Panterzy z Białowieży.
That hits. Ooh, that'll keep me tight.
Ej, chodźcie tu.
O!
<laughs> Dzisiaj podrzymam ci Ptychu.
Co?
<laughs>
No dawaj.
Co?
Keep me tight.
Jezus. Czajcie, kurwa, dzieci w Afryce są głodne i ty im dajesz, kurwa, taki zrzut. I zaczynają to wpierdalać.
<laughs>
That'll keep me tight.
<laughs> O kurwa.
That hit the spot.
Dobra, jestem ready.
All right, doing good.
A weź sobie murzynka, jak musi,
Bo mi wypychasz.
Oż ty kurwo mało.
O nie!
O ty kurwa.
Ujeżdża Furiata!
What are you doing, step jockey?
O nie!
Step jockey, what you do?
Co się stanęło?
No nie, no.
Ptychu!
Wypadło za okno.
Man said there was nothing to worry about.
Kurwa magika chciał zrobić.
Easy. Let me help you now, 'cause I ain't gonna get your ass if you fall.
No. Jestem, mówię kurwa, jestem Hada, nie? Tomek Hada, lecę.
Jestem hardcorem, ale tutaj nie ma nigdzie tego, kabla do internetu.
O nie! Fuck!
No ludzie!
<laughs>
This shit is messed up.
No to poradzę.
Wszyscy są kurwa low teraz.
Spadałam na dół,
Yourself hanging there.
A
opadałam, ty.
Się nasłuchali
możemy ktoś obronić chociaż?
Kuma.
paktofoniki.
Już, dobra, podpierdalam coś trochę pro.
I know one thing.
A to wszystko wasza wina.
Yeah. That'll hold me.
Yy, to okno, to okno, co ja mam tutaj, o.
Czekaj.
I ogólnie możecie
And this here's some
Tank!
skakać tak, żeby się zatrzymywać na tym, na...
bullshit.
Ej, tank?
Nie, tutaj?
Narkotyk.
Jak już, jak już będzie, to tu będzie w wejściu dopiero.
Nie, ja normalnie schod... Ja normalnie zejdę schodami.
No.
Ale myśmy mieli
Nie, nie ma nigdzie tanka.
A dzikusy.
tanka, nie?
Dzisiaj? Nie, mieliśmy w poprzednim tym, w poprzedniej mapie.
Seven, wyobraź sobie takiego murzyna, nie?
Here we go. Under the river.
Woda w Afryce jest w chuj rzadka, a gówno jest najlepszym budulcem, jaki mają.
What the fuck?
Węgiel!
I teraz sobie wyobraź, że on przychodzi do Europy i widzi, jak biała spłukuje gówno
Ej, ej, co to
Apteczkę znalazłem.
dużą ilością wody.
jest? Co to jest?
Careful.
To jest jakaś strzelba.
Snajpera.
Ale tu...
And this shit now.
Pierwsza tego pierwszego poziomu.
A nie, tutaj coś po prostu...
O, molo. O, jak jest molo, to już jest kurwa coś ten, na rzeczy.
Got it.
O chuj, o chuj, ujeżdża mnie. What you doing, step jockey? O, dobra, możemy chwilę poczekać też.
Ale Jockey wygląda trochę jak taki wujek z Alabamy, co?
Nie, wygląda kurwa, jakby chciał mnie zapierdolić pierścień.
Ale mnie uderzy.
Ja, jakby miał mi usiąść na mordzie i powiedzieć my precious.
Uwaga.
Kurwa.
Ciekawe, czy jest mod, który zamienia Jockeya na tego, na Golluma z Władcy Pierścieni.
sto procent, to nawet pewnie nie jest ciężkie do zrobienia, bo jest chuj podobny.
Albo zgredka.
Crazy sons of bitches mess me up.
Eee.
Nie, Zgredek to jest spoko ziomek.
Ej!
All right. Gun.
Ja zawsze pamiętam, że mi się ammo kończyło na ekspercie na tej mapie. O, o, o! O, chodźcie.
O, ćpanko.
Eee, nie, niestety nie.
Marihuanę?
Cover
Defib.
Nie, nie, rurka.
me for a sec. I gotta heal.
Polecz się i weź się defiba.
O, tak.
Prawie ćpa, prawie ćpanko.
A co tu mamy? Defibrylator, ja mam apteczkę.
No to byś mógł użyć, bo będziemy bardzo mieć długą podróż.
Ja wciągam apteczkę.
No dobra.
E, czy to jest to zejście pod do wody?
O, już Seven wziął w sumie.
Ja wiem.
No.
Ale będziemy teraz biec, więc lepiej, żebyś nie padł.
Wiesz co, jeżeli mamy ten speedrun, co nie, to jest jedna z cięższych map, to nie, nie będzie kiedyś podnosić tam.
No.
Tu by się przydało M dwa cztery dziewięć znaleźć.
Skąd?
To ty.
Jak?
O nie, o nie, o nie!
Się...
To, kto był tak rozkoszny, żeby...
Oh shit! Get out of the goo!
Mm, mm, what up?
O kurwa, ale dobrze
What's up,
Skąd ta mała
stałem.
step sis?
kurwa się wzięła?
What's up, step sis? Wanna cuddle?
<laughs>
<laughs> Dobra, ja mam... Dobra, tu jest to zejście. Musimy się wszyscy przyszykować, nie wiem.
Molotowy tu są dwa.
No ja mam ruro.
Szprycę sobie zostawcie. I ja polecam, o, polecam, żebyśmy wszyscy rzucali tak, nie wiem, po wybuchu, nie wiem, pięć sekund, dziesięć sekund te granaty, żebyśmy mogli przebiec na spokojnie.
Rzucam pierwszy.
Nie, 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 teraz nie, dopiero potem jak będzie,
Uwaga.
Ale nie no, jak chcesz.
jak będzie panic event. Teraz jeszcze, teraz jeszcze przejdziemy.
Ej, czekaj, czekaj.
Ammo by się przydało trochę.
Tam był shotgun wcześniej, yy,
No ale szkoda.
Uwaga, boomer najpierw, dobrze, żeby...
autokamper, no.
O!
Zawsze obrzygał was, ja pierdolę.
Stójcie.
Patrzę górę.
Kurwa, typowa impreza.
Boomer musi wszystko zepsuć. <laughs>
Boomer.
Jakiś stary boomer przyszedł, chciał nam pokazać, jak się pije i się zżygał.
Dobra. Ej, hej, hej, hej. Okej, hiha. Chodźcie, hiha.
Dobra, to jeszcze na spokojnie i dopiero za tymi, tu, za tymi tunelami w ogóle może być tank. Bo wy słyszeliście wcześniej coś a la tanka i mogliście słyszeć po prostu pod ziemią.
Znaczy... Nie, tank był w pierwszej rundzie, nie będzie go.
Ja.
Furiat, lecz się.
To tak nie, to tak nie działa przecież.
Furiat. Tu jest apteczka na końcu.
O.
Ej, tutaj też była apteczka. W ogóle apteczek, to jest, to jest zaawansowane, co nie?
Yes, honey.
Hanino.
O, amunicja. Ile tam apteczek jest?
Co? Jed, jed, nie ma w ogóle.
O.
Defibrylator zostawiłem po prostu.
Ja mam defibry.
Ej, tutaj jest amunicja, chodźcie.
O, czekaj, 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 czekaj. Cicho, nie, nie, nie klikajcie jeszcze.
I po, po, po kliknięciu tego
Gdzieś, gdzieś ten chodzi, czekajcie.
An alarm is gonna sound when we open this.
Niech podejdzie on.
Bum.
Buma. Gdzie on jest?
Tasior.
Czekaj.
On, ona może
gdzieś z prawej strony.
Yy.
spierdolić dużo.
Tu jest, tu jest, tu jest.
O, nice.
Na słuch. Dobra, ja sobie...
Dobra.
Nie wiem, ja sobie wezmę, wezmę pałę.
Za chwilę będzie horda, musimy lecieć.
Ja będę rzucał pierwszy, nie rzucajcie nic pierwsi, bo ja, ja rzucę dopiero jak już będą gdzieś blisko.
Tak, rzuć, a Furiat mógłby bajla rzucić najpierw.
Nie,
Dobra,
Dobra.
ja rzucę pierwszy.
Dobra, no trzy,
biorę digla.
Cztery, klikam.
dwa, jeden. Naprawdę, ubezpieczajcie się, żeby nie został, nie?
Dobra, jeszcze nie, jeszcze nie, biegnijmy, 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 biegnijmy.
Keep moving!
Tu po skosie, nie?
Ej, kurwa, ty.
Teraz. Dobra.
A ja biegnę z kataną na przodzie, jak coś, nie?
Jeszcze nie rzucajcie, jeszcze nie rzucajcie. Dobra. Chyba nie trzeba, chyba nie trzeba na razie rzucać.
Za mną, za mną.
Chodźcie.
Drabina jest.
Thank God, a ladder.
No, no. To, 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 to chyba jeszcze przejdziemy bez żadnych granatów dotąd. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, odpalamy od razu. I teraz można pipe'a rzucić.
Ja rzucam.
I jockey, uważaj, gdzieś, gdzieś jockey chodzi.
Znaczy źle myślałem o piłku, a powiedziałem pipe.
Uwaga!
Dobra, ready? Dobra, i piuk, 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 piuk gdzieś.
Dobra, leci Bila.
Piuk.
Jezu, w czwórkę to się o wiele prościej gra niż dwie osoby.
Teraz później.
W takich miejscach, gdzie trzeba granatami rzucać bez botów, to jest, to jest lovely.
Przeładowuję.
<laughs>
Do tyłu niech dwóch patrzy.
Patrzę, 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 tak, tak. Biegnie.
Poza boomer.
Okej.
Come on, let's get out of this sewer.
Dobra, bez utraty H P.
O. Piguły. No ja tak kurwa trochę zostałem.
Ptychu, dawaj. Do góry.
To może być, to zawsze był jockey. Zawsze był jockey.
Biegnę, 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 biegnę.
Safe room, and it's dry.
Co? What the fuck? Ja jestem przyzwyczajony chyba.
Ale ty, no i nie ubezpiecza mnie, nie?
Za łatwo było.
Dobra.
Chodź. Ja myślałem, że to od razu biegnę. <laughs> Chuju zajebany.
O, to skaucik, bo ostatnim w sezonie.
No, łatwo.
Mm.
Nie no, bo za tobą wchodziło pięć zombiaków po drabinie, tak chciałam zauważyć.
A.
That was easy. That was easy.
I was clean as fuck.
Czemu Shiro przebiegała obok kurwa tej łyczki i nawet nie, nie uderzyła potem?
No, no bo przebiegłam, było miejsce, no nawet nie wstanęła, tylko że wy tam stajesz na dole.
Ale ja patrzyłem na nią, kurwa, za, zareagowała jak Enderman, kurwa.
Latarką pewnie jeszcze, nie?
Z... Nie wiem, nie jestem pewien. La laserem, na, <laughs> laserem jej po oczach świeciłem.
Założę się, że nie wyłączyłeś. Na pewno nie wyłączyłeś, bo ja patrzyłam na nią bez
Oh, sure.
No jakby,
latarki i ona nic nie robiła.
Ja jej świeciłem laserkiem po
no jakby ci ktoś las...
Przebiegłam.
oczach.
Jakby ci ktoś laserem po mordzie świecił, no to by się...
Byśmy... To też by się kurwa tak odpalił jak ona.
O, biorę katana.
A dobra, ej, wyleczcie się na fulla. Czy ci Shirka może się wyleczyć, bo ma apteczki zapasowe.
All good now.
I tak zrobię. Kto powiedział, że nie?
Nie, ja.
Better.
Nie rób tak.
<laughs>
<laughs> Ej, to
I...
Jest jeszcze do hiby.
się dało kiedyś...
Ej, pytanko, wy macie animację apteczki? Się te paski i zamki ruszają?
No? Nie.
Eee, nie, nie, nie. Ja mam za to zajebistego digielka.
Tylko wziąłem rękę i... A katankę.
Dobra.
A, to ja mam moda.
Eee, wed według mnie jedna z najcięższych.
Ej, chowajcie się do środka.
Jedna jest jedna...
Horda idzie.
Coś.
Jaka horda?
Nie, to słyszysz po prostu z mapy.
No to ty.
Tutaj nic nie ma.
Pewno?
No.
Przestań ćpać.
A, dobra.
<laughs>
Już
Hey,
Shirowi...
sfazowana.
so how do we lower this bridge?
Schizy masz.
Uh, I've been thinking about this.
Siema, ziomale.
We lost a good man getting this goddamn thing up. I'm not real happy about putting it back down again.
Ty, patrz, coś czarne. <laughs> Mogę tak zrobić, bo też jestem czarny.
So what? You gonna live up here? Look, brother, we lost a good man.
<laughs> Amerykańscy policjanci też tak chcieli, <laughs> ale chuj.
Another one is hurt.
<laughs>
Dla nich to rasizm.
Can't get that generator filled up until Lewis is back on his feet.
George Floyd Challenge.
Francis, we talked about this. We're gonna help them. We'll lower the bridge, but you gotta fill up the generator for us to lower it. That helps us both.
W ogóle byśmy tu nie weszli, nie?
Sounds fair.
Tędy.
Ty.
No bez kitu.
Who's barking now?
Dobra, lecimy.
Forget about it.
No kurwa, przecież mogę tu stanąć, kurwa. Daj mi tę łapę, pazarda, kurwa.
Tychu.
Palmshin Jägergewehr.
Dobra, zabijamy ptycha, będzie szybciej.
Oh, shut up.
Nie patrz na mnie. Przestań.
Hey, these cans look pretty spread out.
Jestem czarny, kurwa. Chcesz być rasistą, pedalarz?
Zapalamy
Zostaw Ptycha, on ma fajnego
Chcesz być
wszystkie naraz?
skina.
rasistą, kutasiarzu?
A ja jestem
Zapalamy
Nie bij mnie.
ten, jestem sztuczną podróbą Nicolasa Cage'a.
wszystkie naraz?
Ej, czekaj, to w którym...
Zapalamy wszystkie naraz?
Nie, to nie da się. To nie jest to. To nie jest to, Shiro.
A, to nie jest to.
To nie jest to. Achieve, achievement, wiemy, wiemy co ci chodzi.
Ej, bo chciałabym wyjść. O kurwa. Help me. Nic nie widzę.
Nigga.
Help me.
Gdzie jest ten boomer?
Zostawiłam.
Dobra, widzę Huntera w oddali.
Dobra, lecę. Chodź, blondina. Chodź, blondino. Dobry, jestem z blondyną.
Blondie. I'm Barbie.
Zrobisz mi syna?
Gdzie ty jesteś?
Dobra, dzie... dzielimy się na dwójki? To ktoś...
Dobra, idę do Sevena.
O, chodź, kurwa, będziemy się świetnie bawić.
Seven jedną dwójkę już zrobiłeś.
Heh. Eee, czemu się kurwa wszyscy dzielicie? Dobra.
Gdzie ty jesteś? U góry.
Shit.
Bawimy się w przerzucanie. Weźmiemy wszystkie, po
Dobra.
Smoke, smoke!
prostu będziemy przerzucać.
Ale on żyje, ten smoke.
Charger! Help!
Gdzie jesteś? Where are you?
Tutaj pod schodami.
A!
Napierdala mnie, napierdala mnie.
Harry! Harry! You're our wizard!
Szybko, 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 szybko.
Niech to licho.
Ale się, ale się kurwa do niego do...
Kłamcie.
Ale się oczyszczają, skurwysyny.
Nie?
Noc oczyszczenia, kurwa, z Ricka Mortiego. Ale się oczyszczają.
<laughs> Czyszczenie!
<laughs>
Reaktywacja.
Ale się skurwys... Jak będzie tank, jak będzie tank, nie zabijajcie gnoja.
Kurwa, no!
Wtedy, jeżeli jest tank, nie respią się zombie. Bo
Chodź, gdzie jest ten hunter?
Kurwa. Nie biegaj przede mną.
u, u, u nas był, u nas był. Pan, Hanta był u nas.
Furiat, gdzie ty jesteś?
Ja nic nie słyszałem.
Dobra. E, tutaj się nie da przejść.
Ty jesteś w sumie silna.
Dobra, bierz.
Oh shit.
O, jest tank, jest tank. Słyszę muzykę z Dragon Balla.
Smoke, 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 smoke!
Ale on jest, tank jest gdzieś po ich stronie, bo przez chwilę mi się, przez chwilę mi się wyłączyła muzyczka.
Syna! Ratuj!
Dobra. Dobra, przerzućmy tam do tamtych dwóch!
Ej!
Kurwa, znowu Charger!
Siedzi on na mnie.
Okej. Dasz radę?
Co on kurwa chce rozpęd wziąć, czy co?
Dasz radę, Furiat?
Nie no, tak wyskoczyłem, wiesz.
Chodź, przerzućmy to.
Ej, nie strzelajcie do niego, on siedzi na mnie chyba. Tak, jest na mnie.
Dobra, no to goniamy, chodzimy w karnistrami. Jackie?
No.
Dobra. Weź tą sprawę, ja wezmę sobie z lewej z góry.
Idę tam na... Dobra.
No tu się chyba jakoś wychodziło.
Życie ostre... O, spli... Splitter, splitter, kurwa.
Boże.
O, adrenalinka! Siemano. Zaraz chyba przy... przyjść
Dobra.
Zabiliście go?
Yy, umarł.
Jak się ten rzuca?
Zezrespił się, czy go podpaliliście po prostu?
Nie, po prostu skończyło mu się H P, nie?
O, dobra. Ej, dobra, my już przerzucamy to dalej, bo wszystkie mamy obok siebie. Pomagamy się, chociaż też kobieca praca taka.
Tam u góry. Kolejna horda.
Ach.
O, coś, joki chyba.
Ogólnie na, y, najbardziej logiczną rzeczą w tej grze jest to, że jak wypijecie adrenalinę, to szybciej się paliwo wlewa.
Wszystko się szybciej podnosi, wlewa, leczy.
Nie szczelcie przypadkiem w karnister.
Uwaga na tego, jak leżą w tym...
Jockey, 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 jockey.
Apteczki, apteczki są.
O Jezus.
O!
Kurwa.
Seven, jak leżą w gu, to by się podpaliły te, nie?
Jezus, udało mi się. Tak!
Dobrze, że podniosłam tą jedną.
To co, tankujemy?
Tankuj, tankuj.
Albo daj tym oryginalnym.
Fury, Furiat, Furiat. Niech ktoś coverujcie Furiata.
Kurwa.
Ja, ja doniosę resztę. A, a Furiat tankuje jak na dobrej imprezie. Zeruj, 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 zeruj.
Zero, zero.
O, po Furiacie.
O nie!
Kurwa.
O kurwa. No czemu znowu na mnie?
Zeruj, zeruj.
Mam czwóreczka.
To myśl, myślisz, że samemu możesz w siebie wlewać?
Kurwa, tasior.
To ja muszę się naleczyć.
Jezu, zaawansowany tryb to jest easy przecież.
Tasior mnie zaatakował.
Mamy? Hunter, Hunter! E, Boże, Hunter, Smoker.
Smoker.
Ma ktoś jakiegoś granata typu, nie wiem.
Nie. Gdzie biegniemy? Ej, halo.
Pipe by się przydał. Tutaj jesteś, tutaj już podchodzimy. Obniża się ten most, widzisz?
Aha, tam.
Ej, nie ma tego?
No miał być tank, co nie?
Tego i tamtego.
Ej, poczekajcie, aż oryginalni zabiją tanka, nie?
Słyszałem, słyszałem.
Daj mu ten achievement. Nie, nie róbcie damage'u tankowi. O, oryginalni go zabiją.
E, Shiro, on to jest zaawansowany, on ma siedem tysięcy H P.
Aj, zjebałeś.
It's gonna take a while.
Tak zjebaliście już. To chodźcie.
No jak ty tak zjebał
Nie, my, my, go, my go możemy Shiro bić, tylko nie możemy ten. A nie.
Chodź.
No ty kurwa jebana! Dostałeś łeb. Peter zajebany.
Tam, tamtego nie bijcie po prostu. Nie bijcie go. To jest was strzela. Ja zginę. Nie, też nie dostałem.
Tumulec.
Louis zabija Spitter. Świetnie, Louis. Trzeba się do ciebie sprzedać.
Ciekawe, gdzie oni pojechali, jak ta droga była zablokowana.
O, brawo, Ptychu.
Dziękuję. Nie no, wiesz, to na tym koncie pierwszy raz gram, nie?
Dobra, zobaczmy ten. Zobaczmy jeszcze statystyki z tej giery. Nie byłbym sobą bez statystyk. Kurwa, muszę sobie ego podbustować. Proszę, cokolwiek, żebym był pierwszy.
<laughs>
<laughs> O, Shiro, umarłaś.
Bo nie mam drużyny.
<laughs>
<laughs>
Apteczek nie zużywali.
O, Seven jak się marihuanę szprycował.
<laughs>
<laughs>
Lele.
Z Mele, Mele Shiro. Hunta.
Boomery, smokery, chargery, jokeje, spittery.
Ja, ja, to ja tylko Hunt.
Co wy tu robiliście, kurwa?
Tanki. I co, co?
Co?
<laughs>
Witchki.
<laughs> Dobił ostatnim pewnie nabojem i ha.
czternaście specjalnych, może być. Zwykłych najwięcej. To jestem, to jestem happy.
Podpalił, nie?
Najmniej odniesionych obrażeń z Furiatem, piona Furiat.
No, G Z. A! Celność.
Kurwa. No, ja nie wiem, kurwa, shotgunem biegałem, jakim cudem to celność taka mała. <laughs> To jest niemożliwe przecież.
No bo <laughs> shotgun w ogóle nie ma celności.
Ma celność właśnie, można mieć spokojnie sześćdziesiąt procent jak grasz shotgunem.
Taka celność, że już celujesz w auta, nie?